Cześć, witajcie! Dzisiaj taka niby prosta, mała robota, ale jak wiadomo, na prostej robocie zawsze można też się położyć. Więc wymyśliłem sobie coś takiego, żeby te korony, no mam takowe, kiedyś dawno, dawno temu zakupiłem, to są korony zapachowe. E, o, jak możecie zobaczyć, nie wiem, czy będzie widać, to się otwiera w ten sposób. No i tutaj się ładnie zapaszek unosi po kabince. Ale tak sobie pomyślałem, żeby te korony podświetlić. Takim czymś. Takim czymś. O, jak widzicie, taką sobie taśmą L E D. No powiem wam szczerze, że no rozpakowałem już jedną. No i powiem wam szczerze, że daje to ładnie nawet. Sami zobaczcie. Włączę sobie pod zapalniczkę. Patrzcie, widzicie? No kurczę, no. Ładnie to daje. Co wam powiem? Kupiłem sobie jeszcze, o, taki rozgałęziacz. To jest dwanaście dwadzieścia cztery wolty. Nie pytajcie, <laughs> ile za to dałem, bo yy, nie liczyłem tego. Jeszcze kupowałem w sklepie różne inne rzeczy, no tak jak na przykład, nie wiem, papierosy, tak. Więc poszło, <clears throat> poszło na całościowy rachunek i nie wiem dokładnie, ile to kosztuje, nie pytałem. Wziąłem takie, bo mi to potrzebne jest do tego, że te taśmy L E D są e, na złącze U S B. No i teraz tak, potrzebowałem coś takiego z dwiema wejściami, z tego względu, no, że mam dwie korony, nie? No i jakoś to by trzeba było z sensem później to porozkładać te przewody. Przewodu jest metr dwadzieścia. Jak widzicie, o, to jest oryginalnie jeszcze jedno zapakowane. No i powiem wam co. Tak już od dłuższego czasu mi się tak marzyło, żeby mieć coś takiego w kabinie, żeby te korony sobie podświetlić. Ale nawet spójrzcie. Jak to tak włożymy na szybko, nie? Już wam zaraz zademonstruję. Nawet jak tak na szybko włożymy, jeszcze wiadomo, to jest tutaj rozłączane na takim... Co to się stało? Na takiej... Widzicie? O, już. Na takiej kosteczce jest tutaj rozłączany ten przewodzik, żeby można go było poprowadzić tam wewnątrz. Ale, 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 moi drodzy, zobaczcie nawet tak na szybko, jak to wygląda. Proszę bardzo. Może przygaszę jedno światełko. O, widzicie? Bardzo ładnie. A ciekaw jestem, bo to można niby tak montować, albo i nawet na tym. Już wam pokazuję. Na, na, na. Na tym.
Na tym zapaszku, nie? Za, na tym wkładzie dokładnie. No niby też można, nie? To ma jakąś taśmę. Tak, ma tutaj takie cztery. Wiecie co? Do przyklejenia. Tylko teraz pytanie, jak to wyglądać będzie. Muszę tutaj się trochę z tym pobawić, wiecie? Eee, weźmy tak na szybko. Weźmy tak standardowo, jak na razie na szybko, żeby przymierzyć, żeby zobaczyć, jak to przypasi. Pyk. Przygasimy. No w sumie też nawet całkiem fajnie, ale, ale tak jakby coś nie mi nie za bardzo pasuje, bo można to montować i tak, i tak. Zobaczmy jeszcze raz tak. I nałóżmy na to koronę. Nie, no jest lepiej, no. No jest lepiej, bo tutaj jeszcze widzicie, dół trochę jest taki, nie wiem czy widzicie, taki oświetlony, nie? No jest stanowczo lepiej, dobra. To powiem wam tak. Zabieram się do rozpakowywania drugiej, drugiego tego krążka L E D. I co? I montuję to w koronach. W jednej, w drugiej. I, i, i ładnie to przymocuję do deski. Później poprowadzę tutaj przewód. I zobaczycie efekt końcowy. No dobra, ja się zabieram za rozpakowywanie tego otóż. Więc widzimy się po krótkim cięciu. A więc tak. <clears throat> Drugie mamy już przygotowane, rozpakowane. Więc zabieramy się do montażu tego wszystkiego, żeby to jakoś wyglądało. Yy, tutaj oczywiście powierzchnię sobie już uprzednio przygotowałem. Fajnie, żeby tutaj ładnie się to przykleiło. Dobrze, to teraz tak. Lecimy zgodnie z instrukcją. A mianowicie i lecimy na gorąco. A mianowicie tutaj mamy sobie taką wtyczkę. Mhm. I ta wtyczka, jak ona jest? Jak ona... Aha, a co to jest? Te dwa czarne. Czarny, czerwony. Dobra, tą wtyczkę chyba się wysuwa. Spróbuję to zrobić jak najdelikatniej się da. Mhm. Dobrze. To mamy to jedno, więc teraz możemy to Aha, tu są oznaczenia, widzicie. Mhm, jeden, dwa. Ej, żeś skopał, panie. Nie, no mamy wygraną pozycję. Jedyneczka, dwójeczka z oznaczeniami. Dobrze. To teraz spróbujemy to. No, może nie widzicie. O, to z tym kabelkiem. Ładnie sobie tutaj wpasować. Tu jest taki specjalny otworek. O. Jeden i drugi z tej strony, nie? Są dwa otworki, więc ten przewodzik spróbujemy tutaj ładnie, żeby on tam, o, i pięknie wszedł. Pięknie wszedł. No i dobrze, to ustawimy ładnie, żeby było na równo. Wiecie co? Muszę to jakby troszkę zbliżyć. Hmm. Albo inaczej, albo nie. Albo tak, albo nie. Jak to, żeby to... Dobra, to już będziemy to kleić, to wtedy równo siądzie. Dobra. No to te trzy paseczki tutaj. To taka, widzicie, taka robota, do której potrzeba sporo cierpliwości i, i spokoju przede wszystkim, żeby niczego tutaj, powiem wam, o, nie uszkodzić przez przypadek. Jedno już mamy. I potrzeba mniejszych palców <laughs> do odklejania tych folijek z tego. Ajajaj, powiem wam, jest to chwila, bo się koncentruję. Jest to dosyć precyzyjne. No tak jak mówię, potrzeba mniejszych palców. Mniejsze palce. Widzisz? Po co masz takie duże palce, to miałbyś mniejsze, byś sobie poradził. Dobra. Lecimy. Lecimy teraz z tym. Ładnie to tutaj osadzić. O! Jest! Jest centralnie, udało się na środku. Zaraz wam pokażę, tylko delikatnie to docisnę, żeby się tam ładnie wszędzie fajnie przykleiło. O, tutaj ten przewodzik. O, proszę was bardzo. Widzicie? Dobrze, i tak samo, tak samo to zrobimy z tym drugim. Gdzie to drugie? Tu. I, i, i. Czekajcie, bo mi się to za chwilę wszystko tutaj, wszystko mi się tu pomiesza. Dobra, to jest od tego. Dobrze. A teraz robimy porządek z tym. O. I tak, kosteczka.
Kosteczka jest, są oznaczenia, dobrze, kosteczka poszła. To, to za chwilę usuniemy stąd, dobrze, i to wpasowujemy. Teraz to już leci maszynowo, proszę ja was. Chwila, najgorszy pierwszy moment. Teraz to już maszynowo to robimy. No dobrze. No i da- dalej widzicie, wracamy do problemu. Dalej problem jest ten sam. O, a może teraz jeszcze łatwiej to pójdzie? Jedno z głowy. Drugie również. I trzecie. No. Pójdziesz? Dasz się odkleić? Pięknie. Kleimy, proszę ja was. Nie chcę robić cięć. Będzie przynajmniej ładnie widać, jak coś robię, bo przeważnie to są cięcia, bo nie mam rąk. Mam tylko dwie ręce, nie mam więcej rąk. A nieraz jest trudno jedną ręką coś robić, drugą trzymać aparat i nagrywać, nie? Wiecie jak jest. Ale teraz dzięki mojej kochanej żonie, która mi sprezentowała akcesoria. Pozdrawiam cię serdecznie, skarbie, i kocham bardzo mocno. To dzięki mojej kochanej żonej, żo, dzięki mojej kochanej żonie, przejęzyczenie, możecie mnie teraz oglądać, jak coś działam, tak? Proszę bardzo, jest druga. I teraz tak. No nie, no ja nie mogę wytrzymać, wiecie co? No nie mogę wytrzymać, muszę teraz to zobaczyć, jak to, jak to siądzie, nie? Rozprowadzeniem kabli się zajmę później, nie? Muszę teraz zobaczyć, jak to, jaki to będzie dawać efekt, ale przy zgaszonym świetle, zaraz zobaczycie. Zaraz zobaczycie, moi drodzy. Chwileczkę, ja to połączę już teraz. Yy, żeby teraz nie zrobić wtopy, wiecie co? Bo później będzie, o kurczę, nie działa, coś zepsułem, nie? Nie, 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 to musi być wszystko ładnie tak jak należy. Jedyneczka, dwójeczka, jedyneczka, dwójeczka, cyk. Jest, proszę ja was, połączone. No co tu się stało? Nie, nic się nie stało, na szczęście.
Jest połączone to. I teraz to drugie. I zaraz zobaczycie efekt końcowy. A rozprowadzeniem kabelków się zajmę. No, wiecie, nie wiecie jak to jest. Coś robisz, robisz i już później nie możesz wytrzymać tego efektu, jak to będzie wyglądało, nie? Ja teraz tak mam. jeden, dwa, jeden, dwa. O! A coś tu nam nie pasuje. Musi pasować. O! Dobrze, pięknie. Teraz dajmy to w te nasze, w ten nasz rozdzielacz. To tak, niech będzie. Te kabelki muszę później, wiecie, powyprost-, wyprostować sobie to, to wszystko. W ten nasz rozdzielacz. Pięknie, pięknie, powiem wam. Dobrze, i tak na oko. No, na oko mi kabla też wystarczy, powiem wam. Dobra, załóżmy te korony. O. Dobrze. Jest sobie jedna i będzie druga za chwilkę. O. O. Dobrze, ładnie wpasowało się. No i teraz, i teraz uważajcie. I teraz uważajcie, wszystko jest niby tak, jak powinno być? Jest. Dobra. To chodźcie ze mną i coś wam pokażę. Tylko tak, zgasimy światełko. Jedno. I zgasimy zaraz światełko drugie. Tak. Zrobiło się nastrojowo. I teraz zobaczmy, jak te nasze koronki zaświecą. Nie, no powiem wam szczerze, no elegancko. Jak widzicie? No. Superowo. Mnie się bardzo podoba. O to mi chodziło właśnie. O to mi właśnie chodziło, powiem wam. No, o taki efekt mi chodziło. Dobrze, moi drodzy. O, teraz to widzicie tak.
Przy jednym świetle w kabince. Tak to się ładnie prezentuje. Dobrze, moi drodzy, ja się zajmuję rozprowadzeniem tychże przewodów. Także cieszę się, że oglądacie, cieszę się, że jesteście. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i pozdrowionka do następnego!